Zadanie 22 z matury 2013 za 1 punkt. Rzucamy dwa razy symetryczną kostką sześcienną do gry. Niech P oznacza prawdopodobieństwo zdarzenia, że iloczyn liczb wyrzuconych oczek jest równy 5. Wtedy prawdopodobieństwo danego zdarzenia jest równe albo 1/36, albo 1/18, albo 1/12 lub 1/9. Na początku wypiszmy wszystkie możliwe zdarzenia, jakie mogą nastąpić w naszym zadaniu. Zauważ, omega, czyli zbiór wszystkich zdarzeń, jest to zbiór 36-elementowy. Zauważ, że jeżeli za pierwszym razem wyrzucisz szóstkę, to za drugim razem możesz wyrzucić jedynkę, lub dwójkę, lub trójkę, lub czwórkę, lub piątkę, lub szóstkę. Oczywiście, za pierwszym razem zamiast szóstki możesz wyrzucić piątkę, a za drugim możesz wyrzucić jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę. I myślę, że dalej już wiesz, skąd powstały nasze poszczególne zdarzenia. Czyli każdy nawias to jest jedno nasze zdarzenie elementarne złożone z dwóch rzutów. Tych wszystkich zdarzeń elementarnych jest 6 do kwadratu, czyli 36. Można oczywiście te wszystkie zdarzenia wypisać. Jest to jeszcze dość nieduża liczba, ale wypisywanie tych wszystkich zdarzeń jest troszeczkę nieprzyjemne. Można to wypisywanie obejść i zauważyć, że mamy dwa zdarzenia elementarne. Za pierwszym razem mamy 6 możliwości, 6 SP, czyli 6 sposobów. Ale do każdej takiej liczby wyrzuconej za pierwszym razem możemy dopasować 6 liczb wyrzuconych za drugim razem. Czyli mamy 6 razy 6, czyli stąd mamy 36 zdarzeń elementarnych. P oznacza prawdopodobieństwo zdarzenia, że iloczyn liczb wyrzuconych oczek jest równy 5. Kiedy iloczyn będzie równy 5? Kiedy będzie to iloczyn 1 razy 5 albo 5 razy 1? Wypisałem dwa zdarzenia opisujące nam iloczyn liczb wyrzuconych oczek. I takich zdarzeń mamy dwie sztuki, czyli moc zdarzenia z dwoma kreseczkami jest równa 2. I zauważ, mamy dwa zdarzenia elementarne z 36. Po skróceniu otrzymujemy 1/18 i zaznaczamy podpunkt B.